Yo, siemanko, kolana, z tej strony Kacper FCB, zapraszam na kolejny odcinek z serii Roblox. Dzisiaj będziemy grać w Nie naciskaj przycisku 4. W parę różnych obby będzie pewnie, więc na początku zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczkę, żeby cię już nic nigdy nie ominęło, bo filmy są codziennie, bo jest daily. A widzowie, mam nadzieję, że wam się spodobała nowa piosenka pomarańczowa. Widziałem, że 3 łapki, 18, 19 około wyświetleń, więc wiem, że wam bardzo się spodobało. Oglądajcie, bo następna piosenka już w środę, a w niedzielę podam nową piosenkę, czyli dzisiaj podam nową piosenkę, będzie, już mogę wam zdradzić, że będzie nowa piosenka, więc i dzisiaj podam na końcu odcinek Stumble Guys, kiedy kolejny odcinek i z Brawl Starsa, bo wam nie mówiłem, zapomniałem, więc my gramy. Wczoraj nie było filmu z gier, tylko była pomarańczowa, więc filmy były codziennie, bo była piosenka pomarańczowa. Dobra, dobra. To zaczynamy obby. Dobra. Przewiń w tył. Mamy przewinąć dziecko. A to! Nie wiedziałem, co mamy przewinąć. Ja tam nie idę, ja już byłem. Dobra, czekamy widzowie na kolejną rundę. A ten film, że będę musiał coś powiedzieć, będzie tak około 13, tak, będzie się 13, 12 lub no gdzieś będzie pewnie po tym odcinku, więc oglądajcie. A my... Co się dzieje? O kurde, ja nie zauważyłem tego. <laughs> No to lecimy. Dobra, jesteśmy. Mamy kopać. Pyk. Lecimy. Jak w Minecrafcie. Pyk. Ja może pójdę do kogoś. Czekaj widzowie, ja tylko sobie tutaj oddalę kamerę, bo ja nic nie widzę. Jest tunel. O! Patrzcie widzowie, jaki mamy tunel. Pyk, dobra, widzowie, patrzcie, to musimy sobie wykopać. Pyk. A to trzeba diamenta znaleźć, no to szukajmy. O, gdzie jest diament?
Nie, naprawdę nikt nie znalazł, widzowie, diamentu. Unikaj kostki. A widzowie, jedna tylko taka podpowiedź, 55 subskrypcji. Będę robił stanowisko tylko do piosenek, więc musicie tam być. Będzie naprawdę wszystko, więc musicie być. Będą kostki, będą stanowisko ogarniemy, bo mam taką pralkę, więc na tym będziemy wszystko kładli i tutaj i tam będziemy wszystko sobie, no, nagrywali. Piosenki pomarańczowe było fajne, a no niestety jeszcze bez stanowiska, no bo nie było 55 subskrypcji. 55 subskrypcji i robimy to. A my teraz czekamy za 55 subskrypcji. A my czekamy. Tak. Dwa gracze wygrali. Co? Ja i ten gościu wygrałem. Prawie strzelam wideo. Dobra, muszę to. O, lubię to. Pyk, pyk, nie, pyk, pyk, pyk. Dobra, mam pierwsza. Jedziemy z tym. Uwaga, robimy drugie. Pyk. Nie, spadłem. Tu zaliczyło jako drugie, tak. Dobra. Dobra. Pyk, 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 pyk. Trzecie. Nie spadłem. No trzecie, ostatnie. No kurde, co ja robię? Dobra, to jest tylko gra, spokojnie. Nie musimy to przejść. Jest! Wygrałem i to jestem jeszcze czwarty. Więc tak dobry wynik. Jestem w top 4, więc naprawdę mi się bardzo podoba. Dobra. To my ja zbieram monety, widzowie, bo monety są bardzo ważne. Zobaczymy. To jest import for. A to trzeba unikać, o nie. Jak ja to zrobię? Pyk, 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 pyk. Mamy to. Mam 20 kasy w ogóle. A ktoś ma 1025.
The most beautiful thing I've seen in my life is a bomb next to a bomb and a nine.
Błagałem się. Nie, my się bijemy? Zniszczyłem kogoś też.
Banan walczy z... Dobra, ja znam to. Lecimy. Idealnie, czekamy. Pyk, pyk. Pyk. No nie, ja myślałam, że doskoczę. No co tu jest? No to ku... No. Okej. No co tu? Aha, dobra, biorę sobie kasę chociaż. Aha, głowa. Ale ja mam dużo kasy. Mam 400. Spadł. O kurde! No co mi się... Tak dobrze szło. Czekamy na koniec tej rundy. Rindi, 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 rindi. Dobra. Mamy unikaj upadku. No łatwo to. Wystarczy iść w tą stronę. Zapomniałam, to nie jest to. Szybciej, no dalej. Tylko. Ale dobrze to zrobiłem. Nie dało się po prostu. Trzy gracze wygrali. Wow. Dobra. Klik, klik.
To patrzcie, widzowie. Jestem mistrz tego. Ja to za pierwszym zrobię zakład. Patrzcie. Pak, pak, pak. <laughs> Widzowie, ja zrobię to za pierwszym. No nie zabieraj moją kasę. No czemu mi zabieracie to? Ja idę na to. Ech. I to będę czekał. Ale ja wyglądam. Dinozaur! Wow! No klikajcie to. Uważaj, gigantyczny. To miało. Nie! Widzowie, to będzie chyba na tyle z tego odcinka. Jak się wam się spodoba, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby ci nic nie minęło, bo filmy są codziennie. A i teraz filmy, kiedy będą ze Stumble Guysa i z Brawlana. Skoro minęło, to muszę to te 4 dni teraz dać. Stumble Guys odcinek pojawi się już za 3 dni, czyli dzisiaj mamy, czyli pojawi się już we wtorek, a odcinek z Brawl Starsa pojawi się już jutro, więc jutro jest Brawl Stars, a pojutrze Stumble Guys. I to będzie pierwszy odcinek z Brawla, a drugi odcinek z Stumble Guysa. Stumble Guys prowadzi z Brawl Starsa, więc na pewno będziemy się żegnać i pa pa, do zobaczenia w kolejnym odcinku już niedługo, czyli za chwilę, pa pa!